Do Ozorkowa trafi niebawem blisko 13 milionów złotych przeznaczonych na rewitalizację i modernizację przestrzeni miejskiej, w tym m.in. historycznego centrum Ozorkowa i budynków użyteczności publicznej. Fundusze pozyskane przez magistrat z Unii Europejskiej zostaną wykorzystane na 4 projekty inwestycyjne. Rewitalizacje będą możliwe dzięki wpisaniu ich w strategię rozwoju łódzkiego obszaru metropolitalnego, do którego Ozorków przystąpił. Tak olbrzymi zastrzyk środków do budżetu miasta był dotąd po prostu nieosiągalnym marzeniem.
Z dużą satysfakcją chciałbym odnotować, że naszemu miastu udało się pozyskać spore środki finansowe. Jest to kwota, która przekracza 12 milionów złotych. Są to środki z funduszy unijnych, które będą służyć rozwojowi Ozorkowa. Ja sądzę, że w przeciągu kilku lat nasze miasto diametralnie zmieni swój wizerunek. Osoby, które tu nie były od dawna, będą miały problem z poznaniem wcześniej znanych im miejsc.
Inwestycje, które otrzymają dofinansowanie z Unii, to elementy strategii łódzkiego obszaru metropolitalnego, której częścią jest lista najważniejszych projektów służących rozwojowi obszaru. Część z nich uzyska dofinansowanie z puli przeznaczonej na realizację strategii. Na liście projektów do dofinansowania znalazły się 4 z Ozorkowa. Planowany wkład własny miasta wyniesie około 2 600 000 złotych i będzie rozłożony na 5 lat.
Te prawie 13 milionów złotych zostanie przeznaczone na kilka inwestycji. Będą to inwestycje związane z rewitalizacją zabytkowej części miasta i z termomodernizacją budynków, z których wszyscy korzystamy.
W ramach realizacji szlaku architektury włókienniczej planowana jest rewitalizacja kompleksu parkowo-pałacowego Szloserów w Ozorkowie. Renowacją i modernizacją zostanie objęty dawny pałac Szloserów przy ulicy Listopadowej, w którym obecnie mieszczą się Miejski Dom Kultury i Miejska Biblioteka Publiczna, budynek tzw. Motarni, a także Park Miejski oraz ulica Listopadowa, która jest częścią XIX-wiecznego układu przestrzennego Ozorkowa. Na ten cel przeznaczona zostanie ponad połowa środków z dofinansowania, czyli aż 7 650 000 złotych. Wartość wkładu własnego miasta to 1,5 miliona złotych.
Planujemy również przeprowadzić remont czy odnowienie parku. Będziemy chcieli zrobić alejki, oświetlenie. Będzie w parku Obecnie robiony plac zabaw. Także chcemy, żeby to była taka przestrzeń przyjazna dla mieszkańców, a także żeby zachęcała turystów może do przyjazdu do Ozorkowa.
Ponadto planowana jest kontynuacja termomodernizacji budynków użyteczności publicznej, w tym budynków wszystkich przedszkoli na terenie miasta. Prowadzone będą również dalsze prace konserwatorskie w zakresie rewitalizacji zabytkowego centrum Ozorkowa. Na ten cel przeznaczonych zostanie 2 miliony złotych. Modernizacji doczekają się także budynki użyteczności publicznej z zakresu infrastruktury sportowej, czyli hala sportowa oraz basen. Stowarzyszenie Łódzki Obszar Metropolitalny utworzone zostało 15 kwietnia tego roku przez 27 jednostek samorządu terytorialnego pięciu powiatów: miasta Łodzi, Brzezińskiego, Pabianickiego, Zgierskiego i Łódzkiego Wschodniego. Nasze miasto jest jednym z członków założycieli stowarzyszenia. Blisko 13 milionów złotych, które otrzyma Ozorków, jest właśnie efektem przystąpienia do łomu i zasługą dobrze przygotowanych przez urzędników projektów. Już po raz trzeci ozorkowscy pielgrzymi wyruszyli na Jasną Górę. 20 sierpnia o świcie uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski na Adamówku zainaugurowana została trzecia piesza pielgrzymka ozorkowska. Wierni, którzy licznie zgromadzili się tego dnia w świątyni, otrzymali błogosławieństwo od kapłana oraz życzenia siły i wytrwałości. Ta ostatnia cecha była na szlaku najbardziej potrzebna. Na ozorkowskich pielgrzymów czekała bowiem droga o łącznej długości 162 km. Na jej pokonanie wierni mieli 5 dni, pozostałe poświęcone były modlitwie na Jasnej Górze. Kierownikiem i przewodnikiem duchowym pielgrzymów był ksiądz wicedziekan Zenon Piechota, proboszcz parafii Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Podkreślić należy fakt, że ksiądz Zenon dzielnie pokonał całą trasę, dzieląc trudy i znoje z pozostałymi pielgrzymami. Tegoroczna duchowa wędrówka 90 pątników podzielona była na 5 odcinków. Z naszą kamerą ozorkowskich pielgrzymów odwiedziliśmy na drugim z nich w Bełchatowie. Tutaj czekał na nich burmistrz Jacek Socha i kilku radnych Rady Miejskiej, którzy wzorem ubiegłego roku przygotowali dla pielgrzymów grilla.
To nie jest długa tradycja. Takie działania podjęliśmy w ubiegłym roku wspólnie z kolegami. Postanowiliśmy troszkę wesprzeć kulinarnie naszych pielgrzymów. Przyjechaliśmy z kiełbaską, z grillem. W tym roku chcieliśmy tą akcję powtórzyć. Cieszę się bardzo, jestem zadowolony, bo pogoda dopisuje. O to się martwiłem. Mam nadzieję, że za chwilę właśnie przyjdą nasi pątnicy i będą mogli skorzystać z kiełbasek, które obecnie smażymy.
Burmistrz Ozorkowa zadbał nie tylko o pełne brzuchy pielgrzymów, lecz także o ich ubiór. Wszystkim uczestnikom wędrówki podarował koszulki z logo naszego miasta oraz nazwą wydarzenia. Wszystko po to, by ozorkowska pielgrzymka z dumą reprezentowała swoje miasto rodzinne. Humory, mimo nie zawsze sprzyjającej aury i naprawdę szybkiemu tempu marszu, dopisywały. Większość pielgrzymów szła na Jasną Górę w jakiejś konkretnej intencji, a to dodawało siły. W atmosferze wspólnoty, modlitwy i pieśni religijnych łatwiej wytrwać w tej niełatwej duchowej podróży.
Tej wytrwałości się nabiera na tych pielgrzymkach. Na pielgrzymkę może iść każdy i do tego bardzo zachęcam. Na pewno starsi pielgrzymi pomogą, jak ktoś będzie szedł pierwszy raz.
Idę, tak, bo straciłam w tym roku brata i po prostu, żeby odbudować swoje jakieś wewnętrzne potrzeby, zjednoczenie z Bogiem, duchową jedność jakąś taką, wewnętrzna potrzeba po prostu.
Czasami przychodzi taki kryzys, tak, gdzie już się nie chce, po prostu nie ma się siły, ale zawsze tam jakiś power się znajdzie gdzieś tam, <laughs> więc idziemy.
Idzie się ciężko, jest naprawdę, jest tempo i trzeba mieć kondycję naprawdę, że ja jadę rowerem za pielgrzymką właśnie, drugi rok, ze względu tam mam problemy takie zdrowotne, ksiądz pozwolił rowerem i rowerem sobie za pielgrzymką jadę. Ale dojeżdżam, w tamtym roku dojechałam, w tym roku też mam nadzieję, że dojadę. No.
Mimo chorób jakichś zdrowotnych mam, ale podjąłem tę decyzję i daję sobie na razie radę.
To się tak zaczęło w zasadzie już dawno i w sumie to tak, duża grupa młodzieży z naszej parafii szła z pielgrzymką zgierską wtedy. No i stwierdziliśmy, że my też spróbujemy.
I tak zostało.
Mnie zaangażowała w to mama, także jestem zadowolony. Idę drugi raz. Jestem szczęśliwy. Tak, ogólnie dla siebie, dla odbudowania relacji ze znajomymi, z rodziną i I ogólnie, no...
za rodzinę właśnie. Też.
Głównie rodzina, najbliżsi, szkoła. Także obrona.
A poza tym też można się wyrwać z tego monotonnego życia. Także.
No chodźcie z nami i zobaczycie, jest po prostu okej.
Na Jasną Górę ozorkowscy pielgrzymi dotarli po południu 24 sierpnia. Do Ozorkowa wrócili autokarami w minioną środę. Od rogatek miasta przemaszerowali przez centrum aż do miejsca, z którego wyruszyli, czyli do kościoła Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Po drodze witani byli przez licznie zgromadzonych na trasie ozorkowian. Trzecią pieszą pielgrzymkę ozorkowską na Jasną Górę zakończyła, podobnie jak rozpoczynała, msza święta adorowana przez proboszcza parafii księdza Zenona Piechotę. Nabożeństwo kończące pielgrzymkę miało szczególny charakter. Ksiądz Zenon podziękował wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji i sprawnego przebiegu pielgrzymki. W trakcie mszy podziękowano również odchodzącemu do parafii w Brzezinach księdzu Bogusławowi Milo, który pełnił w naszym mieście posługę kapłańską przez ostatnich 5 lat.
Państwo polskie odzyskało niepodległość w 1918 roku. Jednak już 2 lata później nasze siły zbrojne musiały się wykazać nie lada odwagą. Wtedy to doszło do historycznej Bitwy Warszawskiej, powszechnie znanej jako Cud nad Wisłą. 15 sierpnia, czyli w 94. rocznicę tych wydarzeń, burmistrz miasta Ozorkowa Jacek Socha mówił o tym, jak ważne jest pielęgnowanie pamięci o tych wydarzeniach.
Można teraz docenić, jak ciężką pracę w przeciągu tych powiedzmy 2 lat społeczeństwo polskie wykonało i można odnieść do dzisiejszych czasów, co to są 2 lata. A wówczas w przeciągu 2 lat potrafiliśmy skutecznie stawić opór Armii Czerwonej.
Ozorkowskie obchody Święta Wojska Polskiego rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Józefa. Ten dzień jest ustawowo wolny od pracy, ponieważ jest również liturgicznym świętem Wniebowzięcia Matki Bożej. Msza święta zgromadziła tego dnia wielu ludzi, którzy zamiast ucieczki na długi weekend wybrali aktywny udział w miejskich uroczystościach. Część kościelną poprowadził proboszcz parafii ksiądz Grzegorz Ząbecki. Po mszy odbyło się uroczyste złożenie kwiatów pod tablicą upamiętniającą poległych w obronie ojczyzny. Zebrani oddali cześć i honory naszym bohaterom narodowym. Tradycję Wojska Polskiego kultywuje sekcja kolarska Szwadron imienia II Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich przy oddziale PTTK w Ozorkowie.
My jesteśmy współorganizatorami uroczystości patriotycznych. No teraz święto Wojska Polskiego, święto Niepodległości, ale mamy również i miejsca, które upamiętniają walki żołnierza polskiego. Mamy tutaj w pobliżu miejscowość Orłę, wieś, o którą walczyli polscy kawalerzyści we wrześniu 1939 roku. Upamiętnione to miejsce jest obeliskiem i tablicą memoratywną.
Pułk Szwoleżerów odbył honorową wartę, by uczcić pamięć polskich żołnierzy. Cieszy fakt, że coraz młodsze pokolenia ozorkowian chcą brać udział w uroczystościach patriotycznych. Duch w narodzie nie zginie, póki takie osoby jak Jakub Czerwiński będą dbały o jego pamięć.
Dla mnie historia i pamięć o takich datach, o takich wydarzeniach jest rzeczą ponad wszystko, jest rzeczą świętą. Więc można w taki sposób dać przykład innym młodym ludziom, tak mniej więcej gdzieś w moim wieku, starszym, młodszym, że nie warto tylko żyć dniem codziennym, komputerem, spotkaniami, no tylko po prostu też czymś takim się zajmować, bo to też jest rzecz bardzo kultywująca na następne pokolenia i na te nasze aktualne czasy.
Ozorkowskie uroczystości upamiętniające cud nad Wisłą na pewno były wymowne. Wypełniony po brzegi kościół świętego Józefa potwierdza, że potrafimy szanować i pielęgnować pamięć o naszych bohaterach narodowych. Zarówno najmłodsi, jak troszkę starsi ozorkowianie 15 sierpnia dali przykład prawdziwej postawy patriotycznej. Pozostaje mieć nadzieję, że będzie widoczna nie tylko od święta. Spotkania derbowe mają w świecie piłkarskim ogromne znaczenie i cieszą się wysoką rangą sportową. Gdy na boisku spotykają się drużyny z jednego miasta, emocje są gwarantowane. Za klasyczne uznaje się już derby Madrytu, Mediolanu czy Londynu. Ozorków w sezonie 2014-2015 również doczekał się swoich. W ramach pierwszej kolejki inauguracyjnej łódzkiej A-klasy grupy drugiej na boisku przy ulicy Łęczyckiej zmierzyły się ze sobą drużyny Kotana oraz OKS Bzury Ozorków.
Derby mają się jak gdyby takie, rządzą się swoimi prawami. Może być, nie wiem, brat przeciwko bratu na boisku jest walka, a poza boiskiem no, jest rodzina. To samo jest tutaj. Walka jest na całego, a poza boiskiem idziemy, spotykamy się wspólnie w różnych gronach.
Rzeczywiście od pierwszego gwizdka sędziego żadna ze stron nie odpuszczała. Kotan tego dnia wybiegł na boisko w niebiesko-białych strojach, OKS natomiast przywdziewał czerwone barwy. Walka odbywała się na każdym centymetrze boiska, a piłkarze ani myśleli odkładać nogi. Bratobójcza bitwa o pierwsze 3 punkty w sezonie sprawiła, że na boisku mieliśmy dużo spięć i fauli. Sędzia kilkukrotnie musiał studzić gorące głowy zawodników, rozdając żółte kartki. Piłkarze natomiast zdawali sobie sprawę, że zwycięstwo w tym meczu potwierdzi dominację jednej ze stron w Ozorkowie.
Znamy się tutaj tak naprawdę od dzieciaka, z chłopakami kopaliśmy piłkę już gdzieś tam na jakichś orlikach, na jakichś boiskach. Wiadomo, wychodzimy na boisko, jesteśmy rywalami, po meczu przybijamy piątki i gramy dalej, tak? Są dwa zespoły, jedno miasto, ale szanujemy siebie nawzajem.
Szacunek szacunkiem, ale punkty ligowe można wywalczyć jedynie ciężką walką na murawie. Takie też było to spotkanie derbowe. Mieliśmy wszystkie elementy, które składają się na dobre widowisko piłkarskie. Były rzuty karne, stałe fragmenty gry i przemyślane akcje zespołowe. To wszystko zafundowali nam gracze Kotana i OKS-u Bzury Ozorków. Wynik sportowy był również sprawą otwartą aż do ostatniego gwizdka sędziego.
Czasami jest za dużo nerwów, emocji, brutalnych fauli. Dzisiaj mam wrażenie, że jakoś się to udało. Nie było jakichś dramatycznych sytuacji. Myślę, że oba zespoły w całkiem wyrównany sposób się prezentowały. No, nam więcej chyba szczęścia w tym meczu się przydarzyło i wygraliśmy ten mecz.
Prezes Kotana uprzedził nieco fakty. Rzeczywiście jego zespół wygrał ten mecz, ale zwycięstwo nie przyszło łatwo. Pierwsi na prowadzenie wyszli zawodnicy Kotana, jednak OKS szybko odpowiedział i pierwsza połowa zakończyła się remisem 1-1. Drugie 45 minut było jeszcze ciekawsze. Na pierwsze prowadzenie w tym meczu wyszła drużyna Bzury, ale to wszystko, na co było tego dnia stać ten zespół. Kolejne dwie bramki zdobyli już tylko gracze Kotana i to oni wygrali to spotkanie 3-2. Gole dla OKS-u zdobyli Daniel Kurzawski oraz Rafał Chmielecki. Natomiast Mariusz Żurek i dwukrotnie Michał Szplit zaliczyli swoje trafienia dla drużyny Kotana. Mimo porażki w meczu inauguracyjnym prezes OKS-u nie traci dobrego humoru i z dumą chwali poziom derbowego spotkania.
Dwie zaprzyjaźnione drużyny, można powiedzieć, z jednego miasta. Najważniejsze, że zwycięstwo zostało w Ozorkowie.
Chyba wszyscy sympatycy piłki nożnej z naszego miasta zgodzą się ze słowami prezesa. 3 punkty zostały w Ozorkowie, jednak w każdej bitwie musi być zwycięzca. Do następnego meczu derbowego w Ozorkowie będą rządzić niebiesko-białe barwy. Od początku wakacji na stacji Ozorków Wąskotorowy czeka nie lada gratka dla miłośników kolei, ale nie tylko. Ręczną drezyną typu kiwajka można pojeździć po terenie stacyjki i przy okazji poznać historię największej sieci kolei wąskotorowych w Polsce. Właśnie z okazji stulecia uruchomienia połączeń członkowie Stowarzyszenia Krośniewickiej Kolei Wąskotorowej postanowili ożywić ją dla turystów.
Chcieliśmy chociaż w taki skromny sposób uczcić ten jubileusz. Niestety, jak wiemy, kolejka jest nieczynna, ale tor jeszcze jest. Między innymi dzięki temu, że naszemu stowarzyszeniu udało się wpisać do rejestru zabytku. Może dzięki temu po prostu mamy jeszcze po czym jeździć.
Kolejom kujawskim, bo tak się o nich potocznie mówi, mającym kiedyś ponad 500 kilometrów torowisk, dały początek linie przemysłowe budowane przez żywiołowo rozwijające się pod koniec XIX wieku fabryki cukru. Wzrost znaczenia wąskotorówki paradoksalnie przyniosła pierwsza wojna światowa, podczas której kolejkę wykorzystywano do transportu żołnierzy i zaopatrzenia. W latach swojej świetności z Ozorkowa można było dojechać po torze o rozstawie 750 mm do Strykowa, Włocławka, a nawet Gniezna. Ostatni regularny pociąg ze stacji Ozorków Wąskotorowy odjechał w stronę Krośniewic 30 kwietnia 1996 roku. Ponieważ cały tabor i zaplecze techniczne przekazano Krośniewicom, których władze nie są zainteresowane reaktywowaniem wąskotorówki, miłośnicy kolei zbudowali własną drezynę typu kiwajka, którą przejażdżkę proponują wszystkim chętnym jako wakacyjną atrakcję.
Atrakcja odmienna od innych, jak na przykład tam wycieczki samochodowe, czy wycieczki, prawda, jakieś autobusowe, czy inne. Tutaj władze też projektują zrobić ścieżkę rowerową, ale nie, my nie chcemy, żeby ona była zamiast tej kolejki, zamiast torowiska, tylko obok, żeby była, prawda?
Stowarzyszeniu Krośniewickiej Kolei Wąskotorowej bardzo zależy, by reaktywować chociażby krótki odcinek kolejki pomiędzy Ozorkowem a Łęczycą. Byłaby to niewątpliwa atrakcja turystyczna obu miast. Niestety, doprowadzenie linii ponownie do stanu umożliwiającego kursowanie pociągów wymaga sporych nakładów finansowych. Szacuje się, że remont kilkunastokilometrowego odcinka między Ozorkowem a Łęczycą kosztowałby około 2 milionów złotych.
Robimy wszelkie starania, żeby tą wąskotorówkę odbudować, no żeby to, można powiedzieć, została jakaś pamięć po niej, no bo jak wiemy, przecież no można powiedzieć, że to jest jakby taki pomnik naszej kultury technicznej, prawda, który przetrwał i w związku z tym należałoby to uratować.
Od początku lipca z przejażdżek skorzystało kilkuset mieszkańców Ozorkowa, Łęczycy, Zgierza, Łodzi, a nawet turyści z Wielkiej Brytanii. Największą frajdę z napędzanej siłami rąk kiwajki mają jednak dzieci, które pod opieką rodziców i obsługi z niekrytą radością pokonują kilkusetmetrowy odcinek przystacyjnego toru.
Super było!
Fajna przygoda, atrakcja i na miłe spędzenie popołudnia.
Bardzo fajnie było.
Dobrze się jeździ taką drezyną?
Tak.
A nie wymaga za dużo wysiłku?
Dla mnie nie.
Frajda dla niego, no i dla mnie też jeszcze tyle lat żyję, taką drezyną jeszcze nie jechałem. Tym bardziej, że pracowałem no parę lat na kolei, ale mówię, tak już nie miałem przyjemności jechać.
Nieraz dzieciaczki tutaj wychodzą stąd z płaczem. Chcą jeszcze, rodzicom też się podoba i nawet tutaj nasza okoliczna młodzież też potrafi tu przyjść i się wybawić.
Unikalną kiwajką można pojeździć bezpłatnie jeszcze tylko w ostatnią niedzielę sierpnia w godzinach 12-18 na stacji Ozorków Wąskotorowy. Przy okazji można też wesprzeć swoim podpisem postulat remontu linii do Łęczycy i uruchomienia turystycznych połączeń.